Witamy serdecznie. Zgodnie z zapowiedzią zaczynamy z dosyć kontrowersyjnego tematu, mianowicie jak się ktoś w coś zapatrzył i co z tego wynikło.
Tak, czyli teraz przechodzimy do bardzo ciekawej kwestii związanej z narodziną, z narodzinami, przepraszam, pierwszego człowieka. Został nazwany Adamu, a to oznaczało mniej więcej tyle, że ze względu na kolor skóry, czyli ciemny, bardzo ciemny kolor skóry właśnie, tak jak glina w Abzu, czyli w środkowej Afryce. I Adamu odzwierciedla właśnie tego, który ma ciemną skórę. I kto zrodził Adamu? Więc Adamu, no może tak, ja najpierw powiem o tym, a potem się cofniemy jak gdyby troszeczkę do tyłu, żeby powiedzieć, jak ten Adamu powstał. Dobrze?
Dobrze, jasne.
Najpierw pójdziemy, najpierw mówimy o Adamu. Więc ponieważ wielokrotnie próbowano rozwiązać sprawę związaną, związaną z narodzinami pierwszego człowieka, więc po wielu, wielu próbach, które opiszemy troszeczkę później, urodził się Adamu. I Adamu został urodzony przez Ninmach, która była siostrą Enlila i Enki. I jej zaproponowano donoszenie ziemskiego jajka zapłodnionego przez samca ANUNNAKI, ale nie tak do końca, tylko po prostu to było in vitro w owym czasie, też już stosowane. I to jajko zapłodnione zostało umieszczone w macicy Ninmach. I Ninmach donosiła tą ciążę, tam trochę dłużej ona nosiła tą ciążę, aż w końcu unosiła i nastąpił poród. Nie? I y, to Ninmach nadała mu nazwa, nazwę Adamu. I teraz, y, ponieważ obok chyba poród odbierał Enki, więc wszyscy byli zaszokowani tym, jaka to, można powiedzieć, jakie to stworzenie się urodziło, dlatego że przedtem były same porażki. Aczkolwiek już rodziły się takie dzieci, które Były podobne do Anunnakich, ale były pewnego rodzaju deformacja, ubytki. No, było po prostu, jakby to powiedzieć, jak obecnie po szczepionkach, może tak w ten sposób. Nie?
Mhm. Ja mam pytanie, czy generalnie w tych, tych pierwszych próbach też to wszystko było w łonie anunnackim?
Nie. Więc właśnie to było pierwszy raz szczepienie jaj, jajka tego stworzenia ziemskiego, ale z kodem genetycznym już innym. Natomiast dodatki, które pochodziły od Anunnakich, były też bardzo dokładnie porcjowane w odpowiednich miejscach. W ten sposób oni to, że oni uważa, Enki uważał, że trzon kodu genetycznego musi być ziemianina, bo być może nie wiadomo, co tam jest, ale dzięki temu on będzie mógł pracować w tych warunkach, jakie panują na Ziemi, a oni tylko drobne elementy będą dodawali od siebie, ze swojego kodu genetycznego, żeby tamtego nie zaburzyć, ale żeby dać możliwość rozwoju w określoną stronę. I ta określona strona polegała między na tym, że miał być podobny do Anunnakich, czyli miał mieć wyprostowaną sylwetkę, chodził dokładnie na dwóch ręk, na dwóch nogach, ręce używał jako ręce, te, te górne kończyny, i jego, ich kształty były dopasowane do narzędzi, które przywieźli ze sobą Anunnaki. Musiał być silny, musiał być wytrwały, musiał być zdrowy, et cetera, et cetera. I teraz po tych manipulacjach wszelkiego rodzaju, o których będę mówił jeszcze wcześniej, znaczy później, które były wcześniej, Nimach urodziła chłopca i ten chłopiec został przedstawiony wszystkim naokoło i pamiętam, że był to oczywiście osobnik męski i wszelkiego rodzaju tutaj były takie cechy, które, na które oni zwracali uwagę, na przykład nieowłośniona skóra, ciemna skóra, proporcjonalne członki, uszy kształtne, oczy niezrośnięte, włosy koloru czarnego, no podobny do, do, do Anunnakich i po, jak dostał klapsa, to, to płakał, a nie wył jak zwierzę. Natomiast jak Enki popatrzył na, bo tutaj jest taki opis, jak Enki mierzył go wzrokiem i zauważył, że jego przyrodzenie jest troszeczkę inne niż przyrodzenie Anunnakich i zauważył, że jest pokryte skórą. I to cechuje wszystkich, jakby powiedzieć, wszystkie zwierzęta płci męskiej na, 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 na powierzchni Ziemi. Natomiast przyrodzenie Anunnakich było pozbawione tej skóry. I Enka zaśmiał się i powiedział, a, niech se ma.
I niech pamięta, że ma, ziem, że ma ziemskiego przodka. I to, że my mamy to, ten, ten kawałek skóry, to znaczy, że pochodzimy, pochodzimy od ziemian. Natomiast ci, którzy, którzy by się urodzili bez tego, to znaczy, że w nich są kody genetyczne, no w pewnym sensie, może w troszeczkę większej ilości niż normalnie, kody ANUNNAKI. Ponieważ ANUNNAKI byli mistrzami, jak gdyby, na, na, byli wręcz bogami dla ludzi, ale to dopiero później się okazało. Więc y, są takie nacje, jak na przykład Żydzi, którzy się obrzezają. I w ten sposób oni próbują się, jakby to mówiąc w takim żargonie więziennym, przypucować do tych, którzy wiedzą lepiej i do tych, którzy mają więcej kodu genetycznego ANUNNAKI. Ale mogę jeszcze coś innego powiedzieć odnośnie, co później było, bo po, po jakimś czasie, powiedzmy sto tysięcy lat później, rodzi się Adapa. I teraz, o ile Adamu był ciemnoskóry, miał czarne włosy, był oczywiście już bardzo podobny do Anunnakich, nie miał włosienia, tak bujnego jak ta małpa biegająca po stepie. Więc to była ta wersja pierwsza. I teraz czym charakteryzowała się ta wersja, wersja pierwsza? Oczywiście mówię tam ciemne oczy, czarna, czarne włosy. Oni nadawali się bardzo dobrze do pracy, byli wytrwali, byli w pewnym sensie mężni. Oni znosili te trudy pracy w kopalniach bez żadnego problemu, ale był, był większy problem z tym, dlatego że nie można było im powierzyć zadań, które wymagały dłuższej koncentracji, czyli czy dłuższego procesu technologicznego. Nie potrafili powiązać przyczyny ze skutkiem w dużym odstępie czasu, więc jeżeli mu ANUNNAKI kazał kopać cały dzień w tym kierunku, to on to robił. Natomiast w momencie, kiedy ANUNNAKI próbował mu zaproponować pracę na roli i mu tłumaczył, że to musisz zaorać w pewnym sensie, wsadzić ziarno, musisz podlewać i potem dopiero z tego wyrośnie tam coś do zjedzenia, to on tego nie ogarniał. I z tym był problem. Tak samo ci, którzy mieli się zajmować budownictwem czy pomocy Anunnakim, to oni się prawie, prawdę mówiąc, nie nadawali do tego.
Było lepiej, dlatego że Anunnaki próbowali ich tam ja miałem oszlifować, ale to nie, nie szło, nie szło tak dobrze, jak by się tego spodziewali, czy tam obie, jakby się tego, jakby, jakby straciłem słowo, ale w każdym razie spodziewali się szybszego rozwoju. To nie następowało. I teraz się okazuje, że ja nie będę jeszcze mówił, jak się rodzi Adapa, ale rodzi się Adapa. I Adapa ma większą ilość genów Anunnaki niż Adamu. I co się dzieje? Nagle się okazuje, że Adapa jest w stanie przeprowadzić dłuższe procesy myślowe, jest w stanie się nauczyć pisać, czytać, liczyć, jest w stanie nauczyć się hodować, uprawiać, łowić ryby, budować domy. Bardzo szybko się uczy, ale rośnie troszeczkę wolniej niż ci, którzy byli za czasów Adama, czyli Adamu, przepraszam. Czyli ta pierwsza wersja dojrzewała szybciej, natomiast ta druga i się wolniej uczyła, natomiast ta druga dojrzewała później, ale się uczyła znacznie szybciej. I to jest ta wersja, która przetrwała potop. I teraz jak wyglądał Adapa? Bo Adapa nie wyglądał tak jak Adam. Adapa miał białe włosy koloru lnu, białą skórę, tak jak Anunnaki, i niebieskie oczy. I nawet w Starym Testamencie jest taki epizod, w którym nagle rodzi, rodzi się, to jest taka powtórka, rodzi się w, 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 w tym w żydowskiej rodzinie, gdzie wszyscy mają włosy czarne, nagle osoba, która ma niebieskie oczy i jest tym blondynem. I nikt w to nie chce uwierzyć po prostu, bo to oznaczałoby, że to jacyś bogowie mieli z tym coś do czynienia, bo wszyscy od razu, no rozumiesz, bo rodzi ci się syn, <laughs> który nie jest w ogóle do ciebie podobny, nawet wiesz, w, no w pięciu procentach.
No to ktoś tu się musiał puścić. A ja, ja jeszcze mam takie jedno pytanie.
Tak. No dobrze.
Czy, czy już na początku i jakby to pokolenie Adama i Adapa to były kobieta i mężczyźni i jak się szybko rozmnażali i czy potop był właśnie jakąś taką karą albo próbą jakby e, zmniejszenia populacji? Bo też takie różne historie były. Czy gdzieś tam to można znaleźć takie informacje?
Tak. Tak, oczywiście, ale nie tylko w, nie tylko w tabliczkach sumeryjskich, bo można to też znaleźć w, w, w Wojny Światów Welikowskiego, Immanuela. Tam też o tym jest, to jest opisane, ale to powiem od tyłu. Potop nie był żadną karą. W żadnym wypadku.
Teraz tak, co było na, jak na początku się do tego Enki zabrał, to oczywiście próbował z tego garnitura polski, tych, ziemi, ziemskiego kodu genetycznego wyłowić coś, co doprowadziłoby go do tej, do tej, tego stworzenia, o którym on marzył. Nie znalazł, więc zaczął dodawać. Więc najpierw próbowano dodać część kodu ANUNNAKI, ale robiono to w nie takim środowisku, jakie było potrzebne. I nie zacho- owszem, zapłodnienie powiedzmy następowało, ale nie rozwijała się dalej ciąża. I na początku nosicielami tych zapłodnionych jajek były żeńskie, żeńska część tych
Tych małpek.
małpek, tak, stepowych. Więc wiele, wiele by, znaczy tutaj w tabliczkach nie ma napisane, ile tam prób były, ale lata, lata były przeprowadzane próby, wielokrotnie. I nic z tego nie wychodziło. I postanowiono, postanowiono zrobić troszeczkę inaczej. Ningurzeda, czyli syn Enkiego, postanowił, miał parę dobrych pomysłów, ale poczekajcie, może najpierw nie, najpierw Enki, potem zmienili naczynia. Doszli do wniosku, że sterylne naczynia być może nie odzwierciedlają warunków, jakie są niezbędne do ziemi, i wypalili naczynia, w których będą dokonywali tych modyfikacji genetycznych z gliny. Oni oczywiście ją zdezynfekowali, ale do roztworu przenikały pewne substancje z, z, ze ścianek gliny i się okazało, że po tym, po tym eksperymencie rodziły, zaczęły się rodzić dzieci. Czyli już, znaczy już dzieci się zaczęły rodzić, ale jeszcze w łonach tych małp człekokształtnych stepowych.
Tak, ale naczynka to znaczy co? Wiesz, bo generalnie mi się to kojarzy, jakieś mikroskopy, wiesz, to są wszystko mm, bardzo mikrocząstki, więc tutaj naprawdę trzeba mieć bardzo dobrą jakby narzędzia, bardzo skomplikowane, żeby coś zrobić. I co, zmiana, czy, czy to jest jakaś alegoria, czy, czy, czy uważasz, że to jakaś kwestia procesu technologicznego?
Słuchaj, myślę, że to jest ten, ten składnik, który oni nie przewidzieli, że być może był bardzo potrzebny. Pewna część związków chemicznych, które, które się wydobywały z tych naczyń, naczyń glinianych, była niezbędna.
Znaczy, oni tylko to zmienili, bo wiesz, zmieniali po kolei, nie wszystko naraz, tylko po kolei. I okazało się, że w tych naczyniach glinianych, jak przechowywali to, ten roztwór tych jajeczek zapłodnionych i potem je dopiero, w, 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 ja wiem, to wszczepiali w macicę tych małpek człekokształtnych, zaskutkowało. One zachodziły w ciążę raz i zaczynały się rozwijać dzieci, płody i one rodziły. I te dzieci rodziły się, ale były obarczone pewnymi wadami. I ja tutaj przytoczę, na przykład płuca nie, nad, nie nadawały się do oddychania, wątroba nie pracowała, nerek nie było, ręce były za krótkie. Wiesz, tam parę jeszcze innych było takich wad, które no po prostu wykluczały te, te, te jednostki jako coś, co mogłoby się Anunnakim przydać. I nastąpił właśnie zwrot. Zwrot polegający na tym, że Enki zaproponował, że być może następnym krokiem będzie po prostu macica Anunnaki. No i jego siostra się na to zgodziła, że owszem, dawajcie to, wszczepcie mi, a ja zobaczę, co z tego będzie. I ona potem urodziła właśnie Adamu. Potem e, e, Ninki, żona Enkiego, urodziła Tiamat, czyli dziewczynkę, czyli już był chłopiec i dziewczynka. Tylko oni nie mogli mieć dzieci. I zgłosiło się siedem surogatek Anunnakich, które były zapładniane, przepraszam, może inaczej, wszczepiane były, były im jajeczka zapłodnione przez Anunnakich i z taką determinacją, że siedem z nich rodziło chłopców, a następne siedem rodziło dziewczynek. Ale to wszystko było za mało. Nie? Więc postanowili, by Adam, Adamu i Tiamat byli takim pierwowzorem. Wiesz, jest jakaś reminiscencja między Adam i Ewa, nie?
Mhm.
Ale Adamu. Dokładnie jest napisane Adamu. To dokładnie dotyczy tego, który ma ciemną skórę. No w każdym razie Tiamat nie, i Adamu nie mieli dzieci. Nie mogli mieć dzieci. I znowu nastąpił proces szukania przyczyny, dlaczego nie, wiesz, jest ciąża, ale znaczy nie, nie dochodzi do, do zapłodnienia, do rozwoju zarodka między tymi dwojga. Więc w tabliczkach sumeryjskich jest napisane, że odkryli dlaczego. Dlatego, że brakowało dwóch chromosomów i wtedy dopiero to zaczęło działać, ale żeby te chromosomy wyciągnąć, to one nie pochodziły z, z ziemskich istot, tylko z, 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 z Anunnaki. Czyli jeden chromosom męski został wyciągnięty od Enki, z żebra, rozumiesz?
Mhm.
A drugi od y, Ninham też z żebra. Czyli zostali uśpieni i z tych żeber zostały ich wyciągnięte pewne części, z których wydzielono te chromosomy i uzupełniono te chromosomy Adamu i Tiamat. I od tego momentu one, oni zaczęli zachodzić, w, znaczy mieli potomstwo. I to jest opisane w tabliczkach sumeryjskich. Ja nic na to nie poradzę.
Tak, tak, tylko że ten proces, tak jak y, opi- y, przedstawiłeś albo jakby nam przypomniałeś, był bardzo skomplikowany i tak y, patrząc się na tych y, genetyków, no to mm, stopień poświęcenia oraz determinacji był bardzo duży, no bo wiesz, y, eksperyment typu, no dobrze, będziemy bawić się, ale ja sobie zajdę w ciążę i zobaczymy, co się z tego urodzi, odważny.
No wiesz, była pod kontrolą. To, to na przykład ta Ninmah, to ona, ona była jedną z najlepszych lekarzy, jaki się pojawił na ziemi z Nibiru. Tak samo Enki był świetnym naukowcem i doskonale sobie zdawał sprawę z zagrożeń, ale w jednym z opisów, jak on sobie zrobił tam takie laboratorium, czyli dom życia, to on tam ściągnął wszystkie możliwe, niezbędne, najnowsze zdobycze techniki, jakie mieli na Nibiru. Czyli y, dla nas, wiesz, może inaczej, my nie ogarniamy tego, co oni mogli mieć, dlatego że nas jeszcze na Ziemi wtedy nie było. Człowiek datowany jest według naukowców na sto dziesięć sto dwadzieścia tysięcy lat wstecz, prawda? Ale oni byli wcześniej, przed nami. I możemy się tylko po prostu uzbroić w cierpliwość i spokojnie analizować te informacje, które pozostawili po sobie. Czym dysponowali, nie mamy zielonego pojęcia. Niemniej jednak to, co zapisane jest w tabliczkach sumeryjskich, się udało. Powstał człowiek. No i ten człowiek w tej chwili potrafi rozmawiać. Między innymi jedną z selekcji była taka, że jak dziecko się urodziło, to dostawało klapsa na tyłek i jak wyło jak zwierzę, to szło na lewą stronę, a jak płakało jak człowiek, to szło na prawą. Była taka selekcja. Oczywiście nie było czegoś takiego, że jak coś nie wyszło, to się zabijało to coś, tylko chodzi o to, że był podział. Ci, co płakali, to szli i mogli pomagać Anunnakim, byli blisko nich, a ci, co wyli, to mogli się nauczyć niewiele i oni się nadawali do kopalni. O tak.
Mhm. No, y, teraz mi powiedz, y, jak uważasz, y, czy ta historia mm, jakby przekazu tych y, tabliczek glinianych, ona jest zafałszowana, jest bardzo prawdziwa, czy traktujesz ją jako y, najstarszy zapis, który jest bardzo logiczny i, i tak jak w tej chwili przedstawiłeś tą historię, my zaczynamy to rozumieć, bo już doszliśmy do jakiegoś poziomu technologicznego?
To znaczy, według mnie on jest w wielu aspektach bardzo logiczny, nie tylko dotyczący powstania człowieka na Ziemi, czy tam jego stworzenia przez Anunnaki, ale jeszcze są inne obszary, techniki na przykład, na które naukowcy, ci historycy nie zwracają w ogóle uwagi, po prostu bo ich nie rozumieją, ale jeżeli, tam parę takich haseł rzucę, jeżeli Sumerowie znali budowę Układu Słonecznego, jeżeli wiedzieli, że Ziemia jest okrągła i z drugiej strony i latali na drugą stronę, nie sami, tylko z Anunnakami, na drugą stronę i wiedzieli, że tam są kontynenty, wiedzieli też, że tam są ludzie. Jeżeli wiedzieli, jak robić rafinację ropy na, to ja już nie pamiętam, ale chyba szesnaście składników czy czternaście, jak potrafili wydobywać rudę cyny i tej rudy dodatkowym jeszcze związkiem chemicznym tą cynę uzyskiwali. Czyli nie jest to takie proste, że wsadzisz rudę cyny do pieca, podgrzejesz i masz tylko cynę i się to tam rozwarstwia. To nie, nie, nic, nic z tego. Po prostu musieli mieć proces technologiczny opanowany. Jak się potem dowiesz jeszcze, że oni potrafili galwanicznie metodą elektryczną położyć srebro na miedzi, po, po, pokrywać jeden metal innym metalem. Tu dla, dla uściślenia to podam, niech sobie ludzie wpiszą w Google ogniwo bagdadzkie. Się okazuje, że to jest ogniwo, które produkowało napięcie. W zależności od tego, jaki został tam użyty sok, to mogło być półtora wolta, może być nawet cztery i pół, że znaleziono takie ogniwa połączone szeregowo, czyli wiedzieli już, że można było podnieść napięcie i wiele, wiele innych rzeczy. I byle kto nie był w stanie wybudować piramidy, nie był w stanie wybudować domu. I wielu, wielu rzeczy, których, wiesz, po prostu w tej chwili my się dopiero o tych, o tych rzeczach dowiadujemy. Kiedyś, jak powiedzmy no, w latach sześćdziesiątych zeszłego stulecia, jak już ta koncepcja kodu genetycznego była już dobrze znana, to można byłoby przypuszczać, że będą możliwe, pamiętam takie, takie euforyczne w gazetach informacje, że będziemy mogli wtedy z, z wszystkie choroby nowotworowe związane z defektem D N A naprawiać. Się potem okazało, że właściwie nic nie wiemy, stajemy na początku drogi, nie wiemy jak to ugryźć i metodą prób i błędów próbujemy coś ustalić, ale to nam nadal nie wychodzi, bo to teraz się mówi, że genom człowieka został opracowany, co oczywiście jest nieprawdą jak zwykle.
Nadal nie jesteśmy w stanie skopiować tego kodu genetycznego i zrozumieć jego struktury, wielu, wielu elementów. Potem się okazuje, że ten kod nie jest stały, że jest ruchomy, że są pewne fragmenty, które mogą być aktywowane, co je aktywuje, co pilnuje tego kodu genetycznego, żeby się nie rozsypał przy kolejnych podziałach komórek. Wiesz, mnóstwo jest takich mechanizmów, o których nie mamy zielonego pojęcia, a już nam się wydaje, że już dużo, dużo wiemy. To tak grubsza.
A powiedz mi, z tych zapisów, w pewnym momencie kończy się ta historia, już jest całkiem niedawno i pojawia się Marduk i co?
No i Marduk jest przedstawicielem nowej generacji Anunnaki. Anunnaki, którzy nie mogą właściwie już, znaczy mówię o Marduku, on właściwie nie ma co tam wracać na, na Nibiru, bo właściwie wszystkie tam ważniejsze funkcje są zajęte i on wiąże swoją przyszłość raczej z Ziemią. Następuje takie zjawisko, które można byłoby określić, że Marduk próbuje być despotą, więc za czasów Marduka szaleją na ziemi wojny między stronnikami tego lub innego boga. Marduk próbuje być tym najważniejszym. Jego starszy ojciec, czyli Enki, już można powiedzieć, no to już dogorywa tutaj na ziemi, ma już wszystko w nosie, nie jest na siłach kontrolować tych młodych, tak samo Enki, przepraszam, Enlil, tak samo Ninmah, oni już, wiesz, ich czas minął. Teraz powinni zarządzać ziemią młodzi i ci młodzi właśnie nie potrafią się dogadać. Tych młodów, wiesz, jak był Enki i Enlil, no to były dwie osoby i oni to jeszcze mogli trzymać, ale teraz do podziału jest już dwadzieścia osób, znaczy Anunnaki trzydzieści osób i trudno, wiesz, to tak jak Kargul i Pawlak, więc zaczynają prowadzić wojny między sobą. Ningushida, syn Enkiego, który zbudował bardzo fajną strukturę państwową w Egipcie, zbudował te dwie piramidy, które są opisane w tabliczkach sumeryjskich jako konstrukcje, które zostały zbudowane w epoce lwa, czyli to jest ponad osiem tysięcy lat przed naszą erą. Tam nie pamiętam, osiem osiemset chyba, w ten sposób można byłoby to liczyć. I powstał właśnie dzięki temu powstał ten lew, czyli Sfinks, który miał na początku twarz Ningushidy, ale jak Marduk go przegonił z Egiptu, no to kazano wytłuc na popiersiach tego lwa twarz Marduka. Też w sumie stronnicy Marduka i stronnicy Ningushidy Się wzięli za głowy i doprowadzili w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku przed naszą erą do kataklizmu, takiego trochę mniejszego niż potop, bo potop był mniej więcej dwanaście tysięcy lat temu. Ta katastrofa w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku była spowodowana tym, że zanim się cała ta afera z człowiekiem rozwinęła i przylecieli na ziemię Anunnaki, to pierwszą rzeczą, jak zorientowali się, że nie mają z kim walczyć, postanowili schować swoją broń, tą najbardziej yy, śmiercionośną, w jakiejś tam ska- skale, dokładnie jak w jakiejś pieczarze.
Jarku, mam taką prośbę. Czy ta historia jest, jest troszeczkę dłuższa?
No.
Czy moglibyśmy na przykład ją bardziej opowiedzieć w następnym odcinku? Czy to jest króciutka?
Nie, znaczy wiesz, no to jest, nie, to jest długi odcinek, dlatego że konsekwencje tego są po dziś dzień.
Dobra, to w takim układzie ja bym proponował, żebyśmy tą historię opowiedzieli następnym razem, dobrze?
Dobrze.
Tak? Bardzo chciałbym Ci podziękować za znów ciekawą dawkę historii, nauki i <laughs> rozważań. I pożegnalibyśmy się w tym momencie z widzami i do, następ- do zobaczenia i do usłyszenia następnym razem.
Dobrze, do usłyszenia.